Pierwszy Q&A w Pączku! Zapraszam. No i gdzie ten hejt? Tak, gdzie jest hejt? Teorie są dwie. Pierwsza z nich mówi: Pączek jest tak słaby, że nawet hejterzy go nie chcą hejtować. Teoria druga: Pączek jest tak zarąbisty i wspaniały, że hejterzy nie mają co hejtować. Ja tutaj przecież wszedłem w autoironię, taki mam dystans do siebie, więc jak można dystans do siebie zhejtować? A spróbujcie. Lepiej nie. Gdzie się podziała muzyczna środa, ja się pytam? Oficjalny komunikat Filipa Pikalskiego. Muzycznej środy już nie będzie. Żona pyta, czy jedziesz z nami na biwak od 13 lipca. Problem jest taki, że ja nie wychodzę z domu i tak naprawdę cały czas siedzę w domu i nagrywam filmiki, montuję. I jedyne kiedy wyszedłem, to ostatnio na miasto, na deptak. Byłem wtedy w szoku, ile ludzi chodzi po mieście. Ile twarzy nowych widziałem. I powiem ci, że nie, bo się boję.
Bo się boję ciebie, boję się twojej żony, boję się lasu, boję się biwaków, boję się robaków. Przykro mi, ale nie! Wybacz, ale tego nie zrobię. Chociaż gdzieś tam w głębi duszy bardzo bym chciał, ale to jest ponad moje siły, przepraszam.
Piwo dolnej fermentacji czy górnej?
I zacznijmy od tego, że
Nawet nie oglądam do końca, bo jestem przerażony.
Co cię tak przeraziło?
Skąd ta styluwa? Jak twoja żona zareagowała na twój pierwszy film? Styluwa wynika z traumy z dzieciństwa. Kiedyś moi rodzice kupili mi garnitur, gdy miałem 7 lat. Założyłem go, piękny, wystrojony, poszedłem w nim do kościoła. Jakiś burak zhejtował mnie, że źle w nim wyglądam. Spytał się, co się tak wystroiłeś? Mały? A to był dorosły facet, czujecie to? I ja wtedy jako siedmioletni chłopiec zamknąłem się i przez wiele lat nie chciałem się ładnie ubierać. I żeby przełamać moją barierę, wymyśliłem, że będę elegancki. A moja żona jak miała zareagować, jak zobaczyła to?
To jest z młodych kurczaków. Także.
To one jeszcze nawet nie miały duszy pewnie.
No.
Dziwny smak.
Halo, halo, halo. Słyszysz kurczaczki?
No tam jeszcze ten, dziubgają. Pi, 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 pi. Jak miała zareagować? No tak, że potem przez 2 tygodnie musiałem w okularach chodzić. I powiedziała, że od dzisiaj śpisz na kanapie. Czemu? Największy hejter, jakiego znam. Nic się jej nie podoba, nic. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku Q&A. Czekam na wasze komentarze. Właśnie zjedliście pączka.
Nie, to jest nie fair, to jest nie fair. Pani Grażynko, to jest nie fair, no. Dlaczego musiałem znowu dostać po mordzie?